No siema, kiedy wybieracie sobie sprzęt do domowego homelaba, to zapewne patrzycie na taki wielki serwer jak za mną, który ma bardzo fajną cenę jak na możliwości, albo na przykład na malinkę, albo jeszcze na ewentualnie taki malutki komputerek typu ten S F F na przykład Dell lub H P. A co jeżeli dzisiaj bym wam pokazał sprzęt, który jest tak, że tak powiem, pomiędzy? Zaciekawieni? To lecimy. Sprzęt został mi wysłany do testu, po którymś zostaje u mnie, a teraz zajrzyjmy sobie w końcu do tego opakowania. Mamy białe opakowanie i tutaj mamy tak. Komputerek na razie na bok. Poza oczywiście samą papierkologią, czyli instrukcją obsługi, naklejką, jakąś informacją odnośnie U S B. Mamy dwa kabelki. Pierwszy to jest oczywiście zasilający oraz kabel H D M I. W ogóle utrzymany w tym samym kolorze co sam komputerek, jeżeli kogoś by to interesowało. I to jest tyle. I lecimy z komputerkiem. To oczywiście sama folia. No i mamy. I tyle. Może przejdźmy teraz do specyfikacji tego malca. To jest Beelink E Q R sześć z procesorem A M D Ryzen siedem siedemdziesiąt siedem trzydzieści pięć H S, dwadzieścia cztery gigabajty ramu, z czego cztery gigabajty jest zarezerwowane dla karty graficznej, tej zintegrowanej oczywiście, i jeden terabajt dysk S S D. Na moment pisania scenariusza do tego materiału cena tego malca wynosiła tysiąc siedemset złotych. Możecie oczywiście sprawdzić aktualną cenę, bo może się zmienić. Niestety nie ma polskiej dystrybucji, czy ogólnie na Unię Europejską, więc zostaje nam tylko i wyłącznie strona producenta. Jest to środkowa konfiguracja, czyli to jest, y, środkowy model procesora, bo jest jeszcze mocniejszy, czyli bodajże wersja sześć tysięcy dziewięćset oraz słabsza. Jeżeli chodzi o RAM, to możemy wybrać szesnaście lub dwadzieścia cztery gigabajty, a jeżeli chodzi o dysk, to mamy pięćset lub terabajt. Dobra, przejdźmy sobie do złącz. Zacznijmy sobie od frontu i od lewej. Mamy U S B typu A dziesięciogigabitowe, mamy combo jacka, mamy tutaj otwór do resetu BIOSu, mamy U S B typu C dziesięciogigabitowe, mamy włącznik zasilania oraz diodę stanu, ona jest w kolorze białym. Jeżeli chodzi o tył, to mamy tak, od lewej strony mamy dwa U S B typu A dziesięciogigabitowe, później mamy dwa H D M I, potem mamy trzecie U S B, które jest w wersji dwa zero, mamy dwa lany jednogigabitowe oraz zasilanie. Dobra, uruchomimy go sobie w końcu, no bo trzeba byłoby wam go pokazać, że on tak działa. Teraz się pewnie zastanawiacie, do czego jest przeznaczony ten P C. Ogólnie do biura, ale jako że tu jest tak mocny procesor, to uwierzcie mi, że pozwala na znacznie więcej. Ja sobie z niego korzystałem jako taki main P C przez około miesiąc i uwierzcie mi, że jakaś przeglądarka czy jakiś YouTube bez problemu. No tego chyba nie trzeba tłumaczyć, że osiem rdzeni i szesnaście wątków będzie do tego wystarczało. Gorzej zaczyna być przy gierkach, bo kiedy na przykład sobie odpalimy takiego cyberpunka, tak wiem, że to jest overkill, jeżeli chodzi o ten, ale chcę wam, chcę wam chociaż pokazać, w menu mamy niby te sześćdziesiąt klatek, nie? Ale kiedy sobie wejdziemy w grafikę, to mamy szybkie ustawienie jako ray tracing niski. I sobie odpalimy test wydajności. Jestem bardzo ciekaw, jak to będzie tu chodziło. Ruchom test, liczba klatek na sekundę dwanaście. Au. No to, to nie jest komputerek do gier. Chyba że sobie zejdziecie z, wiecie, z na przykład rozdzielczością do siedemset dwadzieścia p i pewnie na niskie, no to może tam jakieś sensowne wyniki wyciągniecie. Ale my sobie podarujemy tego cyberpunka, pokażę wam po prostu jakieś gierki prostsze. Odpalimy sobie teraz Astroneera, to jest taka prostsza gierka, gdzie można sobie tam pograć i się wychillować. Bardzo tam sobie trochę pograłem nią, bo mam sto trzy godziny, ale dawno też sam jej nie odpalałem.
Więc sprawdźmy w prostszej gierce. No, jak widzicie, taki Astroneer działa w takich okolicach czterdziestu pięciu klatek, więc tam coś popykać można, ale jakoś tam szczególnie jakoś mocno to, to, to dobrze nie działa. W ogóle jakie to są ustawienia graficzne? To jest na pausing wyłącz, wysokiej jakości, dobrze, że wyłączony, jakość procesowa ultra. What? Czekaj, to my tu wyciągniemy spokojnie sto klatek. Dajmy średnie. No i mamy sześćdziesiąt klatek. Full H D, tak by the way, bo to jest monitor Full H D. Zrobiliśmy sobie parę testów w tle, abyście wy nie musieli na nie czekać, aż się one zrobią, więc pierwszy to jest dy- test dysku twardego. No, znaczy się S S D, przepraszam, N V M E cztery zero, odczyt pięć gigabajtów, zapis cztery siedem, więc ładnie. Tu jeszcze ma się dla randoma i dla sekwencyjnego, dla jednego rdzenia, dla jednego wątku. Nie, jeden rdzeń, jedna kolejka, przepraszam. trzy na cztery i pół. No to jest ładnie. Zrobiliśmy też trzy D Marka, no dwa tysiące sto pięćdziesiąt siedem punktów. No to ogólnie jest benchmark, który mocno jakby czerpie z karty graficznej, a wiecie, że tutaj jest zintegrowana A P U, więc no, no tu nie ma się czego spodziewać jakichś wielkich lotów. No i nasz ostatni, czyli taki naj, najważniejszy, to Cinebench. W tym momencie mamy dla multi mamy dziesięć tysięcy pięćset pięćdziesiąt dziewięć punktów, dla singla mamy tysiąc czterysta dwadzieścia jeden punktów. Dla ciekawskich, komputerek teraz na luzie pobiera piętnaście watów. Jeżeli chodzi o maksymalne obciążenie w Cinebenchu, to były okolice pięćdziesięciu pięciu watów, tam plus minus jeden wat, tak skakał ten miernik, więc pięćdziesiąt pięć watów maksimum. Oczywiście podczas tych testów zrobiliśmy jeszcze w tle, aby sprawdzić temperatury, jakie ten procesor tutaj osiąga. No kurde, na luzie na ten moment to było czterdzieści pięć stopni, jeżeli chodzi o Cinebencha, to tam maksimum było osiemdziesiąt cztery stopnie, to jest dużo. Ale jeżeli chodzi na przykład o taktowanie, to taktowanie średnie to było od trzy przecinek trzy do trzy przecinek jeden gigaherca. Tak sobie skakało tam w zależności potem od momentu w teście. Jeszcze jako ciekawostka, to na stronie A M D można sobie sprawdzić, że ten procesor ma konfigurowalne T D P. Tutaj w tym komputerku T D P jest ustawione na trzydzieści pięć watów, ale według A M D można go ustawić nawet na pięćdziesiąt pięć watów, więc tutaj mamy te takie minimum, minimum ustawione. No ale hej, przez te temperatury, no to raczej się nie można było spodziewać, aby tu więcej wycisnąć z tego procesora. No i tak już jest gorąco. Pewnie się pewnie przyczepi niektórzy, że e, a co to jest osiemdziesiąt cztery stopnie, jak Intel wyciąga tam sto. Ale teraz ogólnie przejdźmy do tego, co Was tak naprawdę interesuje, jak ten sprzęt daje radę z wirtualizacją. Otóż zainstalowałem sobie na tym malcu Proxmoxa. Ci, którzy mogą tego nie wiedzieć, tak bardzo mocno upraszczając, to jest po prostu system operacyjny, w którym uruchamiacie maszyny wirtualne, ale robicie to z poziomu przeglądarki, a nie macie po prostu systemu, tak? Ten system wygląda tak, bo to jest Linux. Dla przeciętnego Kowalskiego, który chce sobie postawić, nie wiem, serwer Minecrafta dla swoich znajomych, czy Pi-hole'a do blokowania reklam w swojej sieci LAN, czy nie wiem, na przykład Nextclouda albo chociażby Home Assistanta, coś takiego wystarcza Z zapasem i to ogromnym, bo kiedy sobie na przykład to postawimy, jak na przykład u mnie, gdzie jest jeszcze do tego mała baza danych, tam do zbierania informacji z serwerów i wyświetlenia tego w Grafanie, to realnie pobór mocy tego malca to są okolice dziesięciu watów. Kurde, to jest pobór mocy o sto watów mniej względem mojego wielkiego serwera. No to jest różnica. Kiedy na przykład się postawi jeszcze do tego, nie wiem, chociażby Windowsa dziesięć jako tło, no kurde, kiedy się go na przykład nie obciąży, to ten pobór mocy skacze do okolic dwudziestu watów. A mocy jest i to sporo. Jeszcze na przykład bardzo mocno nie przeszkadza to, że tu nie ma na przykład interfejsu do zarządzania zdalnego typu I L O czy I D R A C, bo realnie ten komputerek jest na tyle cichy, że on spokojnie sobie może leżeć, czy to chociażby na biurku, czy nie wiem, w jakimś pokoju pod komputerem, tak obok komputera już, bo to naprawdę tego nie usłyszycie, czy na przykład w pokoju, gdzie macie telewizor. To jest tak małe, że to spokojnie się tam zmieści. Szczerze, ten malec naprawdę mnie zaskoczył, jeżeli chodzi o jakby te wyniki, bo chociażby ten porównanie, jeżeli chodzi o pobór mocy, no kurde, o sto watów oszczędzamy, to jest dużo. Brakuje niestety tych większej ilości dysków, ale gdyby tu na upartego wrzucić N V M E taki dwu- czy nawet czteroterabajtowy, to myślę, żeby to naprawdę dało radę. Takie podstawowe rzeczy do domu, jakieś proste udostępnianie plików, aby nie korzystać na przykład z Google Drive'a, myślę, że jak najbardziej. Sam na przykład Nextcloud posiada aplikację na przykład na telefony, czy to na Androida, czy na iOS-a. No kurde, ja bym coś takiego naprawdę mógł z tego korzystać, aby wiecie, tak zmienić ten serwer, ten y, V M na coś takiego, nie? Poza tym LAN-em, bo jakieś tam kopie zapasowe, jakichś większych V M, na przykład tego Nextclouda na inny serwer, no to by trochę bolał ten gigabit. Ale Beelink, mam dla Was achievement, który możecie zdobyć. Wypuśćcie taki komputerek z LAN-em dwa razy dwa i pół giga. Zdziwicie się, ile ludzi byłoby go w stanie kupić do własnego homelaba. Inną rzeczą, która jest dla mnie taka dość istotna, to chłodzenie. Procesor na luzie też średnio od pięćdziesięciu pięciu do sześćdziesięciu pięciu stopni, no to kurde, to jest trochę dużo. Fakt, przy Cinebenchu, no to on trzyma tych okolice osiemdziesięciu pięciu maksymalnie stopni, ale to i tak moim zdaniem jest za dużo. Naprawdę, gdyby ten komputerek był minimalnie szerszy, czyli o ten centymetr w każdą kurde stronę, no to realnie byłby większy radiator i lepiej by odprowadzał to ciepło. Fakt, jest cichy, tego, tego absolutnie nie neguję, ale te chłodzenie, ten radiator mógłby być fizycznie większy, by więcej tego ciepła odprowadzał. Ogólnie rzecz biorąc, no oczywiście nie czepiałbym się w momencie, gdyby to był na przykład laptop, tak? No bo w laptopie to standardem jest, że tam jakby każdy gram jest na wagę złota, no chyba że kupujecie konstrukcje gamingowe, ale by the way, Beelink też ma wersję dla graczy tego komputerka, oczywiście jest większy, mocniejszy i nagrał o tym film z masło, więc zapraszam, jeżeli tego nie widzieliście. Według mnie jest to serio bardzo ciekawa propozycja dla kogoś, kto ma troszeczkę większy budżet na swój sprzęt do homelaba, a ceni sobie ciszę i pobór mocy. A nie potrzebuje oczywiście tam terabajtów danych na swoje pliki. No teoretycznie można by wziąć i kombinować z jakimiś, wiecie, podłączeniem dysków zewnętrznych czy czegokolwiek innym, ale od tego są na pewno inne, ciekawsze propozycje i na pewno tańsze. Co sądzicie na ten temat? Dajcie znać w komentarzach. I jo!